Cześć. Na wstępie zapraszam Was do subskrypcji kanału, również do udostępniania filmików. Zapraszam również na Facebook oraz Instagram. Linki znajdziecie pod filmem. A teraz prezentacja kadry Polski na Mistrzostwach Europy w Holandii tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery. Marian Wysocki oraz Paweł Przedlacki wystąpili w finałach. Andrzej Urbański był poza finałem. Więcej relacji z tych Mistrzostw Europy już niebawem. Pozdrawiam.